Sprawdzam właśnie po terminie ten, czy mi coś będzie, czy nie. W razie wojny będę wiedział, co można jeść, a co nie po terminie. Patrzcie, to też jest po terminie, ale ma kakao. Dlatego sobie zmieszam do wody z tym. W sumie nie wiem, czy to pasuje do wody. Ale ogółem to chyba się zalewa wodą, nie? To o. Czemu tu nie pisze, gdzie to, czym to się zalewa? Kurwa, nie piszą, czym to się zalewa. Mm. Chuj, dawaj. Voila. Było do lipca, a mamy sierpień. Końcówkę sierpnia. I sprawdzam właśnie wszystko dla was, co, <laughs> co można jeść w czasie wojny. <laughs> Jakby było przeterminowane. Ksylitolu dodałem, żeby było słodsze. Może nie wygląda, ale jest dobra. Normalnie jak płatki by śniadaniowe jadł. Z tym bananem suszonym i tak dalej. Tylko kakao tam czekolady za bardzo nie czuć. Już tu nawet czekolady nie było w tym. Nie wiem. W ciula polecieli. Może tego nie widać, bo na wodzie, a nie na mleku. Ale słabo dali. Ale czuć taki lekki posmak czekolady. I śniadanko jest. Kaszy nie trzeba od razu wyrzucać.